Cześć, dzień dobry. Dzisiaj chciałam się z Wami spotkać, żeby Wam opowiedzieć, jak było na koncercie Agnieszki Chylińskiej. Mam e, kawę. Cappuccino sobie zrobiłam tym razem, dlatego że kawa mi się skończyła. Dobrze, słuchajcie. Chciałam Wam opowiedzieć, jak było na koncercie Agnieszki Chylińskiej, żebyście po prostu wiedzieli, jak to jest. E, co mam na myśli? Nigdy nie byłam na koncercie płatnym w Polsce. Znaczy, byłam na płatnych, ale to było wszystko takie w Dębnie, z miejsca, z którego pochodzę. Albo Dni Dębna, albo w takim, to się nazywa Giso, czyli taka jakby powiedzmy dyskoteka i tam były czasem e, koncerty. Nie byle jakie, bo byłam tam na Tilaf albo na Myslovitz. Jeszcze na jakimś, jeszcze na jakiś byłam, ale nie pamiętam, co to było. Myslovitz i Tilaf mi za, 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 po prostu zapadło w głowie. I y, nie pamiętam y, szczegółów tego koncertu, jeśli chodzi o czas, w którym się zaczynały i kończyły. Oprócz tego, że na Dniach Dębna na przykład, i podejrzewam, że tak jest właśnie na wielu dniach, y, koncerty się zaczynają około dziewiątej albo ósmej. I, i to jest taki standardowy czas, myślę. Dlatego właśnie zdziwiło mnie, kiedy szłam na koncert Agnieszki Chylińskiej w Glasgow, który odbył się, nie wiem, czy to było już dwa, dwa czy trzy tygodnie temu, tak czy siak to było w marcu dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, czyli w tym miesiącu, jeszcze jestem w marcu. I słuchajcie, chodzi o co? No więc tak, powiem Wam, tutaj byłam na wielu koncertach za to, na wielu różnych koncertach e, różnych zagranicznych osób i na polskim koncercie Closterkeller też kiedyś byłam. Mam wrażenie, że na jakimś jeszcze z Polski, ale też nie pamiętam, kurczę. No i słuchajcie, normalnie koncerty, w, do, niezależnie od tego, w którym są miejscu, w sensie, który lokal e, organizuje ten koncert, albo w którym lokalu organiz- odbywa się koncert, zawsze jest jakiś, jakiś taki niemówiony, albo mówiony może gdzieś tam, taki sam system, jeśli chodzi o czas. Czyli tak, drzwi otwierają się jakoś o szóstej, o siódmej zaczyna się support band, czyli jakiś inny zespół, albo może siódma trzydzieści, tutaj to różnie bywa, zależy ile jest zespołów, bo czasem niektóre zespoły mają na przykład dwa supporty, więc może być wcześniej, a może być trochę później i zaczyna grać jakiś inny zespół, taki, który ma ci rozgrzać przed koncertem takim prawdziwym, tym, tym na którym idziesz, na który idziesz. I ten koncert, na który idziesz, zawsze, ale to zawsze, zaczyna się o godzinie dziewiątej wieczorem. Zawsze, o dwudziestej pierwszej. I teraz tak, Może się czasem spóźnić jakoś pięć dziesięć minut, niektóre gwiazdy się trochę spóźniają, ale to już nawet nie chodzi o te minuty, tylko chodzi o tą ogólną zasadę, że to się zaczyna o dziewiątej. I teraz słuchajcie tak, Agnieszka Chylińska przyjeżdża do Glasgow i widzę na biletach napisane start osiemnasta i jestem zupełnie rozbita. No bo tak jak wspomniałam wcześniej, drzwi do różnych lokali na koncert zaczynają się otwierać o godzinie właśnie osiemnastej, żeby można było spokojnie wejść do środka, wiecie, ogarnąć sobie na przykład e, jakieś picie, e, potem obejrzeć, posłuchać zespół, albo się ewentualnie spóźnić, można sobie przyjść trochę później, prawda? Można przyjść bliżej dziewiątej, nie musi być, nie musi się być tam o szóstej, ale może. I teraz tak, start o godzinie szóstej. No i myślę sobie, dziwne. Dziwne. I teraz dalej jest taka sytuacja, że oglądam sobie, oglądam sobie Instagrama Agnieszki Chylińskiej, znaczy ja ją śledzę w ogóle na Instagramie, ale pojawił się filmik z dwóch dni wcześniej, bo ona była w weekend w Wielkiej Brytanii i teraz tak, była w piątek, zdaje się, w Irlandii, potem była w Belfaście, w piątek była gdzieś w Irlandii, potem była w Belfaście w sobotę i była w niedzielę w Glasgow. I teraz tak, z tego piątku był filmik na żywo, który ja zobaczyłam dwie godziny później, albo napisane, że byli na żywo dwie godziny temu. I ja myślę sobie, jejku, oni byli na żywo o siódmej. Hmm, nie, nawet, nawet nie, myślę chyba o ósmej, wiecie? Chyba o ósmej. I ja tak sobie pomyślałam, bo ja zobaczyłam to dziesiątej, o ósmej godzinie ona już grała koncert. No to dobra, szybka kalkulacja. Zaczyna się o szóstej, to może ona wyjdzie o siódmej, żeby to miało jakiś sens, no bo kto zaczyna koncert o szóstej po południu? Żeby to miało jakiś sens. Siódma godzina, myślę. No dobra, to by miało bardziej sens, ale jeszcze jedna sprawa, na tym bilecie jest napisane wejście siedemnasta. No i dalej jestem skołowana. Nie wierzę, że się zaczyna koncert o szóstej. No nie wierzę, po prostu nie może mi to jakoś przejść przez głowę. Na wielu koncertach byłam, słuchajcie, naprawdę byłam na wielu, wielu koncertach. Wielu. Zarówno tutaj, tak jak powiedziałam, które są organizowane trochę inaczej niż Dni Dębna na przykład, czy tam dwadzieścia lat temu Giso. No i osiemnasta? No i słuchajcie tego. Więc ja wybierałam się na koncert z moją córką, Kornelią, i mówię do niej, jestem pewna, że się zacznie o, o siódmej. Jestem pewna. Dojechałyśmy do tego miejsca na piętnaście po szóstej.
Wchodzimy. Jeszcze sobie zdjęcie zrobiłam przed, przed wejściem, które mi się nie podobało, więc się z nim nie podzieliłam z nikim. Bo ona tak miała taki fajny szyld, taki wiecie, jak w starych czasach miała Agnieszka Chylińska, mi się to bardzo podobało. I teraz tak, piętnaście po szóstej weszłyśmy do lokalu. Byłyśmy w drodze do toalety, kiedy jak tylko weszłyśmy na salę, bo trzeba przejść przez drzwi, żeby dojść na salę, a potem przez salę, żeby dojść do toalety. No i słuchajcie, jak weszłyśmy na salę, to zaczęła grać e, piosenka Winna. Wiecie ten dźwięk, jak wiecie, kto to jest Agnieszka Chylińska i znacie jej twórczość, to wy znacie ten dźwięk taki z początku e, Winna. No i ja mówię, to niemożliwe. Do Kory w sensie, ja mówię, niemożliwe. I słuchajcie, Agnieszka wychodzi. piętnaście po szóstej. I jak potem rozmawiałam z kilkoma osobami, bo wiecie, to jest taka impreza dla Polaków, wiadomo. Znaczy, o, wiadomo, że to jest Agnieszka Chylińska i idziesz na ten koncert, jak ją lubisz, ale z drugiej strony też jest sporo osób, które idzie na koncert kogoś z Polski, dlatego że to jest właśnie z Polski i jest polska impreza, czyli całe ten wypełnienie było właściwie w Polakach, chociaż słyszałam kilku e, Szkotów. No i dobra, myślę sobie, no na szczęście jesteśmy na miejscu, na szczęście zdążyłyśmy na czas, wesz-, weszłyśmy na, na otwarcie, a bo chciałam powiedzieć tak, że jak rozmawiałam z kilkoma osobami, to mieli trochę żal, że się spóźniła te piętnaście minut, że nie wyszła o szóstej, tylko że było później. Dla mnie takie jęczenie to już jest naprawdę takie starodziadostwo, naprawdę, no. Żeby jęczeć na koncercie, że ktoś wyszedł piętnaście po szóstej, a nie o szóstej i ja się zastanawiam, dlaczego to była szósta, a nie dziewiąta. Ale dobra, ale dobra. Bo potem przyszło mi do głowy, że może tam miał być jeszcze jeden koncert po jej koncercie, ale z drugiej strony myślę, że nie daliby rady czasowo tego ogarnąć, jak wam zaraz powiem. No i słuchajcie dalej. No to dobra, bawimy się od razu, nie ma tam się co, wiecie, roz-, rozstrzępiać. Przecisnęłyśmy się z Korą do przodu. I teraz tak. Koncert zajebisty. Słuchajcie, jest, to, to był taki koncert, że ja wybiorę się na pewno na drugi, drugi raz, jak ona przyjedzie do Glasgow, to ja sto procent idę. Uderzył moją duszę w każdy czuły punkt. To tak jak zaczynacie ćwiczyć i dowiadujecie się, że macie mięśnie, o których nie wiedzieliście, że macie, bo zaczynają boleć. Tak tutaj ona uderzyła w każdy punkt mojej duszy, którym, o którym zapomniałam. To był, to był, aż mam gęsią skórkę mówiąc o tym, to był taki koncert, słuchajcie, ona jest niesamowita. Niesamowita, jej muzyka mi się tak strasznie podoba, a jeszcze dla mnie to było coś pięknego, bo to było jej właśnie trzydziest, to było jej trzydziestolecie, więc trasa była skupiona na jej twórczości takiej the best of. To nie było na jej ostatniej płycie, której ja nie znam, tylko właśnie na tych starszych piosenkach, na tych najbardziej znanych piosenkach, takich, które lecą na przykład w S K Rock cały czas, które ja słyszałam za dzieciaka, bo też nie siedzę i nie słucham wszystkich płyt wszystkich ludzi.
Jeśli wiecie, o co mi chodzi, a tutaj znam każdą piosenkę, którą zaśpiewała. Niektórych, o niektórych piosenkach zapomniałam o ich istnieniu. Niektórych się zdziwiłam w ogóle, że to była ona, bo zapomniałam właśnie o, o ich istnieniu. To było z połowy lat dziewięćdziesiątych. I, i to było uczta dla duszy. To była absolutna uczta dla duszy. I jak tylko człowiek zaczął się tak, wiecie, wchłaniać w tą atmosferę, w tą muzykę, w ten głos, bo Boże, jaki ona ma głos, to koncert się skończył. Tak szybko jak się zaczął, tak szybko się skończył. Agnieszka grała godzinę. Grała godzinę. Koncert się skończył piętnaście po siódmej. Bilety kosztowały czterdzieści dwa funty każdy. I koncert trwał godzinę. Przyznam szczerze, że myślałam, że to żart. Agnieszka wyszła jeszcze na dwie piosenki i zaśpiewała te same piosenki, które już śpiewała podczas koncertu. Nie mogłam uwierzyć w to, co się dzieje i zdałam sobie sprawę, powiedziałam też do Kory, że słuchaj, jakbyśmy przyjechały na siódmą, tak jak myślałam, że, że będzie, to byśmy przegapiły cały koncert. Jakbym w ogóle myślała, że ona wyjdzie, jakbym nie zobaczyła tego filmu na Instagramie, to kto wie, czy bym się nie nastawiała, że ten koncert się zacznie o dziewiątej, tak jak każdy inny. Czujecie to? To mówiąc, naprawdę wciąż wybrałabym się na nią po raz drugi. Nie żałuję, że byłam, bo było niesamowicie, jak już powiedziałam, przypomnę, uderzyła, dotknęła każdego punktu w mojej duszy, o którym nie pamiętałam, że mam. Ale godzinę? To był najkrótszy koncert, na jakim byłam, jak, jakikolwiek. Najkrótszy koncert, na jakim byłam. Bo, może nie wiecie, o co chodzi. Koncerty trwają przynajmniej dwie godziny. Jak ktoś ma, to jest taki standard, dwie godziny, dotykasz dwóch godzin. To się może różnić jakoś tak, może dziesięć minut mniej. Niektórzy grają dwie i pół godziny. Dłużej nie. Dwie godziny to jest taki standard. Tak robisz ten koncert, żeby on trwał dwie godziny. A tu koncert trwał godzinę.
No i właśnie, tak sobie potem pomyślałam, że może oni próbują zrobić to, e, wiecie, opróżnić lokal na następny koncert. Ale, tak jak mówiłam wam na samym początku, jeżeli drzwi otwierane są o szóstej, nawet gdyby to było o siódmej, no to ten koncert skończył się z tymi dwoma dodatkowymi piosenkami, może siódma trzydzieści, bo już nie popatrzyłam drugi raz. Jak zobaczyłam pierwszy razem, jak zeszła ze sceny o siódmej piętnaście, to nie mogłam uwierzyć. Właściwie to była chyba siódma, nawet dziesięć, słuchajcie. To nie zdążyliby chyba zorganizować kolejnego koncertu, tak mi się wydaje. Zanim zaczęli sprzątać i tak dalej, to myślę, że nawet jakby się pospieszyli na szybko, to by było wszystko koło ósmej, także nie jestem pewna. Poczekałyśmy z Korą na zewnątrz, e, w nadziei, że coś może się, wiecie, zmienić, jeśli chodzi o jej wyjście, bo tam był jej bus taki, chyba, nie wiem, do sprzętu może, który ona potem też reklamowała na, to znaczy nazwa firmy na tym busie pojawiała się na jej Instagramie, także to na pewno był ich, zwłaszcza że były rejestracje z Warszawy, ale nie chciałam tam stać godzinę czy dwie, bo już mi się tak nieraz zdarzyło, że czekałam na kogoś i oni po prostu wyszli albo wyjechali, wiecie. Do tego miałam też książkę Agnieszki Chylińskiej, której nas niestety nie zdążyłam przeczytać, dlatego nie chciałam sobie też robić siary, jakby mnie na przykład ewentualnie zapytała, to by było chyba najgorsze. Już wolę to pozostawić w takiej, e, takiej poświacie tego, że to się nie wydarzyło, niż podejść do Agnieszki po podpis i ona by się mnie zapytała, czy ją przeczytałam, a ja bym powiedziała nie. I, to, i ten zawód na jej twarzy, myślę, że to by było po prostu coś, co bym zapamiętała, a, a w taki sposób e, nie muszę tego pamiętać, bo to się nie wydarzyło. Więc może następnym razem, bo Agnieszka mówi, że lubi przyjeżdżać do Wielkiej Brytanii, także w Glasgow też jest raz na kilka lat. Mnie się wcześniej nie udało pójść i jej zobaczyć, ale polecam. Mimo to, że ten koncert trwał tak krótko, że o strasznie dziwnej godzinie, to polecam. Teraz, teraz dopiero przyszła mi do głowy pewna teoria, że ten koncert mógł się odbyć tak szybko, tak wcześnie, dlatego że oni po prostu musieli wrócić do Polski. Nie wiem, czy lecieli, czy jechali, no bo ten bus na pewno musiał dojechać, więc możliwe, że Agnieszka miała jakieś zobowiązania, na które się musiała wyrobić. Chociaż ona chyba jecha- leciała samolotem, bo wrzuciła zdjęcie, jak leciała do Wielkiej Brytanii. No, mimo wszystko czułam taki zawód, jeśli chodzi o czas, a jeśli chodzi o emocje po koncercie, to czułam niesamowitą przyjemność. Jeszcze dodam tylko, widzicie, bo ludzie się często śmieją z tego, że ludzie nagrywają filmy na telefonie i ja się staram już nagrywać coraz mniej, bo kiedyś, jak byłam trochę młodsza, to potrafiłam ci nagrać cały koncert na telefonie i te telefony wcześniej były na tyle strasznej jakości, że ja ten koncert nagrywałam, a to dlatego, że wiecie, byłam taka podjarana, że, że jestem na tym koncercie, że widzę tych ludzi, że jestem obok nich.
I te, te, te filmy potem nie nadawały się za bardzo do oglądania, bo ani dźwięk, ani obraz nie odzwierciedlał w nawet jednym procencie tego, co się wydarzyło na żywo. Więc staram się teraz robić tego trochę mniej i trochę bardziej uczestniczyć w koncercie, będąc tam, ale kilka filmów nagrałam. I to jest taki koncert, który na tym swoim moim telefonie, swoim moim telefonie oglądałam już kilka razy. Tak mi się podobało. Agnieszka w ogóle jak śpiewa, to ma taki, taki elegancki body language. Ona śpiewa trochę schylona, może jest jej łatwiej wydobyć z siebie te dźwięki, ale niektóre piosenki śpiewa zupełnie wyprostowana i ma taką, taki... O Jezu, tak mi się to podoba, po prostu tak jakby zupełnie była taką panią tego, co robi, tego, co teraz się dzieje, tego, co śpiewa, tego, co z nią, z niej wychodzi, nic nie jest przypadkowe, nie zmaga się z tym, żeby to wyszło, tylko jest po prostu zupełnie pod pełną kontrolą tego, co się dzieje i jej twarz, ona się uśmiecha i jej ręce, i jej nogi, to wszystko bardzo mi się podobało, bardzo mi się podobało, także e, nie przeciągam już dłużej, bo wydaje mi się, że się powtarzam już. E, Podsumowując, słuchajcie, idźcie. Idźcie na koncert, jak lubicie Agnieszkę Chylińską, kto wie, ile będzie jeszcze okazji, ile razy będzie w trasie. Idźcie, zobaczcie, przekonajcie się, polecam, było no niesamowicie, niesamowicie. Dzięki za oglądanie, dajcie znać, czy byliście na jej koncercie i jakie były wasze wrażenia i gdzie był ten koncert, dajcie znać też i do zobaczenia.